Przesyłam wielkie wyrazy wdzięczności dla darczyńców. Jeśli moje programy mają dla Ciebie jakąś wartość i jesteś w stanie wesprzeć mój kanał, to proszę zrób to. Nie mam i postanowiłem, że nie będę miał wpływów z reklam, więc tylko dzięki Waszemu wsparciu mogę utrzymać się na antenie. Dziękuję, że jesteście. Kris Rudolf.
A masz jakąś taką ulubioną swoją metodę, z której lubisz korzystać?
No myślę, że wszystkie to w zależności od tego, to, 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 to już jakby intuicja mi podpowiada, z czego korzystać w danym przypadku. Ja niedawno miałem kilka takich e, próśb o spotkanie właśnie w, w, w tym temacie i okazały się one dosyć skuteczne. No, pierwotnie unikałem tego typu działań, bo, bo miałem te swoje YouTube i wydawało mi się, że, że nie będę nigdy tej pracy z energiami robił. U Tadeusza Starka na, na tych kursach byłem tylko dlatego, żeby samego siebie oczyszczać i ze sobą pracować. Aż tu nagle los mnie wtoczył właśnie w taką sytuację, kiedy to pojawiły się różne osoby potrzebujące pomocy, poprosiły mnie o to, bo to też nie mogę, tak, co prawda robię to na odległość, jeśli trzeba, ale, ale też nie mogę niczego zrobić, jeśli dana istota nie da mi zgody na to wewnętrznej. To wtedy nawet się nie podejmuję takich kroków. No i cóż, no i okazało się, że potrzebują mojej pomocy. A spróbowałem, a później się okazało, że jest to skuteczne, więc jakby no to teraz się taką pocztą pantoflową rozchodzi i coraz więcej mam tego typu spotkań.
To dajmy na to, bo my dzisiaj widzimy się na odległość. Patrzysz sobie na mnie i widzisz coś we mnie na przykład, że mam jakieś klątwy, że mam niesharmonizowane czakry, czy cokolwiek innego możesz we mnie zobaczyć?
Mogę to później zdiagnozować, ale w tej chwili tak na wizji nie chciałbym tego robić. Więc jeśli będziesz zainteresowany, to powiedz i... Nie, czasami jest tak, że rozmawiam z kimś i od razu widzę pewne na przykład podpięcia, nawet mogę wiedzieć, ile ich jest. To jest e, czucie.
Jasnoczucie. Czasami jasnowidzenie, bo też nieraz to widzę tak okiem wewnętrznym w konkretnej formie i mogę pokazać gdzie, co, jak, jaki kolor, jaka grubość na przykład takiego podpięcia. To różnie mi się manifestuje. To nie ma tak, że wszystko zawsze jest jednakowo. I z każdym człowiekiem inaczej się pracuje, bo on innych rzeczy potrzebuje, inne elementy są do naprawienia, nazwijmy to, czy zharmonizowania. Bo jeszcze raz zaznaczam, ja tutaj nie bawię się w żadne leczenie, ale jak się energię zharmonizuje i człowiek zacznie się dobrze, tak <clears throat> nazwijmy to, prowadzić, to wtedy u niego następuje poprawa samoistnie i, i nie trzeba o tym mówić, bo tak po prostu jest.
Okej. Co jeszcze o tych energiach mógłbyś powiedzieć? Bo dajmy na to teraz, nie wiem, czyszczenie domu. Są takie domy, mieszkania, do których wchodzimy i czujemy taki ciepły powiew wiatru, ja bym tak to nazwał, że nas odrzuca od tego, nie od samego progu. Dlaczego się tak dzieje? Czemu energia w domu jest zanieczyszczona?
No jest kilka e, możliwości, nie, pewnie nie wszystkie wymienię, ale przede wszystkim mogą być e, właśnie jakieś byty, niekoniecznie duchy, mogą być jakieś egregory, mogą być e, jakieś pasożytnicze energie, mogą być programy, mogą być też e, różnego typu pamiątki, które mają w sobie e, ciemną moc. Często zdarzało się, że takie figurki przywiezione z Afryki, one były mocno napakowane negatywną energią i to zakłócało. Innym takim bardzo pospolitym, e, pospolitym powodem będą żyły wodne. I często jak gdzieś tam idę, czy wprowadzam się, to od razu sprawdzam dane miejsce na okoliczność żył wodnych. Co prawda no, umiem te żyły wodne w jakiś sposób niwelować, no bo to też metodami radiestezyjnymi pracuję, czyli za pomocą wahadła, ale też głównie intuicji. Nie zawsze potrzebuję wahadełka, żeby pewne rzeczy zdiagnozować, ale często ono jest przydatne. Poza tym mam pewne tabele, które pomagają mi szybciej zdiagnozować pewne tematy, czy szybciej uwolnić energię z kogoś, czy z siebie samego. To tyle, to tak bardzo wiele, bardzo wiele powodów może być, że coś cię odrzuca, ale też może być tak, że mieszkanie jest w porządku, czy jakieś miejsce jest w porządku, ale twoja energetyka jest z innego świata. No to tak jak ja bym poszedł do jakiejś, nazwijmy to, o, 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 no o, właśnie.
Do kościoła. <laughs>
To zarówno mnie by odrzucało, ja nie wchodzę akurat do tego typu pomieszczeń, nawet jeśli tam jakieś ważne rzeczy się działy, nazwijmy to rodzinne, zawsze stałem pod i czekałem, aż tam re, re, reszta się wysypie. Nie chodzę też na cmentarze, to, to, tam jest dużo negatywnych energii, zawsze coś mi się przyczepi i to później trzeba się mocno czyścić, to niestety, ale to nie jest zdrowe dla energetyki. Tam jest pełno głodnych różnych pasożytniczych bytów i, i dusz, które nie, poko- nie, no nie pogodziły się z odejściem stąd, no i muszą czerpać z czegoś energię, więc czerpią z tych ludzi, którzy tam przychodzą.
<laughs> Dokładnie. To takie mieszkanie domu na przykład. Długo się odbywa taka akcja, żeby je oczyścić?
Nie ma reguły, to zależy od tego, co, tu, co w takim mieszkaniu jest, bo w jednym może być tylko jakiś tam egregor czy, czy kilka, w innym i żyła wodna, a jeszcze różnego typu pamiątki. To trzeba dobrze przeanalizować, posprawdzać, bo tak jak wspomniałem, no te, też miałem taki, e, taki przypadek u, u jednej z moich koleżanek, gdzie e, szukaliśmy jakichś anomalii, były u niej w domu te anomalie, nie, nie wiedzieliśmy, co się dzieje, aż w końcu dostrzegłem, że figurki z Afryki, które kiedyś ona gdzieś tam kupiła, bardzo silnie negatywnie promieniowały. To tak, bo są takie rzeczy, które są na przykład zielenią egipską napromieniowane, a to jest szkodliwe, wręcz rakotwórcze, rzekłbym. Więc e, natychmiast spaliliśmy te e, w kominku te figurki drewniane i się okazało, że energetyka nagle poszybowała w górę. I to, to później to bardzo rzutowały na przykład na relacje e, między domownikami. Tam bardzo nieharmonijnie było. Te spalenie tych figurek trochę pomogło. Oczywiście tam inna praca też była, ale, ale tak, to pomogło.
Kris, bo wspomniałeś wcześniej o technikach Hawkinsa, mówiłeś także o czakrach. I co, używasz na przykład tutaj tych technik do zharmonizowania czakr, czy jakoś inaczej to łączysz? O co tutaj tak właściwie chodzi?
No, e, technika uwalniania Hawkinsa jest jak najbardziej zalecana przeze mnie, sam ją stosuję i też o tym dosyć dużo mówię na swoich spotkaniach warsztatowych z publicznością. To jest w takim moim programie, który nazwałem Technika uwalniania z Matrixa. Też ta technika Hawkinsa jest wzięta pod uwagę i stosowana. Każdemu, z kim mam do czynienia, zalecam właśnie tą całą sprawę uwalniania blokad emocjonalnych, bo to emocje najczęściej nas nam zakłócają. To kod emocji pokazuje na przykład, łatwiej nam wtedy odczytać, gdzie leży problem. Chociaż czasami jak nie znamy problemu, to można poprosić źródło, żeby w tym temacie zadziałało i to często też jest skuteczne. No ja jestem duchownym, więc ogólnie rzecz biorąc jakby w dużej mierze korzystam z przepływu źródła, jaki pozwoliłem, żeby, żeby sobie funkcjonowało w mojej przestrzeni i często działam intuicyjnie zgodnie z tym, co źródło mi przekazuje. To może tak górnolotnie i pompatycznie brzmi, ale tak właśnie jest.
To czekaj, czekaj, bo powiedziałeś, że jesteś duchownym, ale wcześniej stwierdziłeś, że nie wszedłbyś do kościoła. O co tutaj chodzi?
No, nie tylko kościółkowi duchowi są.
<laughs>
Ja reprezentuję panteizm, czyli wszystko jest Bogiem. I to jest cała moja, nazwijmy to, filozofia życiowa. Nie nazwałbym tego religią, <clears throat> no ale wszystko jest Bogiem. Cała, cała emanacja świata, wszystko to, co widzimy, przyroda, niebo, kwiaty, zwierzęta, ludzie, to jest, to są emanacje Boga i tak ja to traktuję. Nie narzucam nikomu, ktoś chce, to może sobie szukać tego Boga gdzie indziej. Dla mnie to jest to i po prostu kontakt ze źródłem, taki bliski kontakt ze źródłem dla mnie jest najważniejszy. No jestem duchownym, bo, no bo jestem duchownym i tak już się zdarzyło, że właśnie <clears throat> w tej filozofii panteizmu, chociaż e, współczesny system o, oczekuje, żeby to nazwać jakimś tam świątynią, kościołem, a właściwie zrzeszeniem chyba, czy tam związkiem wyznaniowym. <clears throat> To nie jest wyznanie, panteizm, no ale dla mnie jest całym, całym życiem, całym światem i w tym funkcjonuję i w tym funkcjonuję, no nie tyle może zawodowo, ale jestem osobą duchowną, o tak bym to nazwał.
Fajnie, wiesz co, podzielam twoją opinię na temat tego, że wszyscy jesteśmy bogami i wszystko wokół nas również, ponieważ jakby nie było, wszyscy pochodzimy z tego samego źródła, no więc tak już jest.
De facto wszystkie tak zwane religie też o tym mówią, tylko ludzie o tym zapominają, bo zaraz potem pokazywany jest im zewnętrzny jakiś Bóg. Ale też jest powiedziane nawet w tym kościółkowym, kościółkowej wiedzy, że, że Bóg mieszka w nas. Ta, pamiętam jeszcze, bo kiedyś milion lat temu nawet na religię chodziłem. Ale wracając do tych, <clears throat> bo ty zadajesz pytania jakieś tam czakry i tak dalej, tak?
Tak.
Techniki. No więc yy, jasne, Hawkins dużo dobrego zrobił i polecam każdemu. Te, metoda, czy tam technika uwalniania emocji jest bardzo prosta, a jednocześnie bardzo skuteczna. Ja o tym dużo mówię, o emocjach i właśnie o Hawkinsie, bo często nie wiemy nawet, jak wielkie ciężary nosimy w naszej podświadomości. My zepchnęliśmy kiedyś jakiś strach, lęk, nienawiść, złość. To nieprzepracowane siedzi w naszych podświadomościach i tak jak w plecaku dźwigamy to wszystko i to negatywnie wpływa na nasze podejmowanie naszych decyzji, na nasze życie, na nasze zdrowie, na wszystko. Więc jeśli wiemy, jak to funkcjonuje, jeśli wie, wiemy, co z tym zrobić, a wszystkie wielkie rzeczy są proste, tu zaznaczam, to nie jest to jakaś filozofia, to wtedy sami możemy się doprowadzić do porządku. Ja cały czas czyszczę swoją podświadomość z różnego typu starych, zepchniętych w podświadomość emocji, programów i blokad. I sam się dziwię, że jeszcze to jest, bo czasami mi się wydaje, że już wyleczyłem się z jakiegoś tam, z jakiejś tam emocji, na przykład strachu, a tu nagle okazuje się, że odczuwam strach. No ale w tej sytuacji już wiem, że to wypływa z mojej podświadomości, a nie jest to realnym zagrożeniem z zewnątrz. I wtedy od razu wprowadzam to w, w technikę uwalniania emocji i tyle. Jeśli szukam jakichś przyczyn, to też kodu emocji, kody emocji wykorzystuję, to wtedy łatwiej po jakichś dolegliwościach dojść, jakiego typu była to trauma i, i wtedy łatwiej też to uwolnić. No, o tym mówi medycyna germańska, której ja nie stosuję, chociaż może w pewnych elementach gdzieś tam zaczepiam o nią, no ale miałem do czynienia z, z, z tego typu naukami, bo nagrywałem programy z Gilbertem Renault, czy <clears throat> tym węgierskim już zapomniałem, Barnai, o, z Roberto Barnai też nagrywałem programy, więc to są takie no, figury, jeśli chodzi o medycynę germańską. No ale wracając do tematu, no u mnie jest taki konglomerat, Tadeusz Starek, e, kody emocji, Hawkins i te wszystkie rzeczy w zależności od sytuacji są wykorzystywane, zarówno w stosunku do siebie, bo ja też sprawdzam siebie co przynajmniej dwa razy dziennie, a szczególnie jak gdzieś opada mi e, e, radość, gdzieś robię się przygnębiony, to już wiem, że to nie jest mój naturalny stan i że należałoby poszukać, co gdzieś z boku mnie uderza, czy wysysa moją energię. No, czakry też są istotne, ale one już tutaj u wielu ludzi zeszły się w przestrzeń serca. No ale są to dla nas takie symbole, które mówią też o pewnych poziomach doświadczeń czy poziomach życia, z którymi mamy do czynienia, czyli jeśli czakra podstawy, to może być tutaj jakiś lęk przed e, przyszłością, lęk o, o, o byt, e, czy e, czakra na przykład seksualności, która mówi też o tego typu jakichś tam blokadach i niedogodnościach. Te wszystkie rzeczy mogą nas naprowadzić na właściwe miejsce, gdzie znajduje się blokada energetyczna i łatwiej wtedy ją usunąć. Czy tam emocjonalna, to na jedno prawie wychodzi.
Dokładnie, słuchaj, a jak właściwie bronić się przed tymi wszystkimi bytami, klątwami, jak zadbać o to, żeby te czakry były zawsze zharmonizowane? Da się czy nie da się? Jak byś ty to widział?
Zawsze nie, nie ma czegoś takiego jak zawsze. Jesteśmy w świecie energii, energia cały czas krąży, płynie i nie ma stagnacji. Nawet tam, gdzie mówimy, że jest efekt śmierci, to też wszystko żyje, pomimo tego, że dla nas to się wydaje, iż już jest nie, martwe. Jak się chronić? No, przede wszystkim swoim pozytywnym myśleniem, nie zasilaniem tych energii negatywnych. Jeśli pojawiają się jakieś traumatyczne wydarzenia czy jakieś myśli tego typu, no to pozwolić, żeby minęły, nie zasilać ich swoją uwagą, bo za uwagą idzie energia i wtedy zasila to, czego się boimy. Druga rzecz, akceptacja. Akceptacja tego wszystkiego, że zaakceptowanie, że życie to nie tylko chóry anielskie i euforia, ale też normalne, prawdziwe życie to jest gorszy stan zdrowia, czy nastroje gorsze, czy jakieś sytuacje trudniejsze do przepracowania. No bo tak, spotkałem się też z pewnymi opiniami, no tak podniosłem, to znaczy wyczyściłem komuś tą energetykę, było euforycznie, a później nagle spadek. No to nie znaczy, że coś złego, po prostu żyjemy w świecie takiej sinusoidy. Jak jesteśmy dobrymi operatorami życia, no to wtedy wiemy, jak się poruszać, żeby nie spadać poniżej zera w tej sinusoidzie. Niektórzy pływają wyżej, no ale życie to, to bez pikanterii też jest mało atrakcyjne, więc żebyśmy, no samo światło to jest pół życia. Musi być, muszą być cienie, żeby jednak ta gra światła i cienia była ciekawa. Więc nie odrzucajmy też tego, co nazywamy cieniem, bo to też nam jest potrzebne do, do, do przepracowania. Podniesienie energii, to już mówiłem, czyli naszych wibracji, pozytywne myślenie. No można robić jakieś tam osłony, jaja z, z, ze światła fioletowego czy innego, ale samo pozytywne nastawienie i zaakceptowanie, że ktoś na przykład nam wysłał coś niefajnego, to powoduje, że zniwelujemy te sprawy. Jeśli będziemy temu komuś złorzeczyli, bo on akurat nas uderzył energetycznie, no to wtedy wchodzimy w jakąś tam wymianę ciosów i to też nie jest dobre ani dla nas, ani dla tej drugiej strony. Więc absolutna akceptacja i wybaczenie też, tak, uzdrowienie relacji w rodzinach i w związkach partnerskich, czy jakichkolwiek innych.
Jeśli zadajemy się z ludźmi, którzy są negatywni, no to siłą rzeczy oni zatruwają nasze akwarium i woda, w której pływamy, jest dla nas szkodliwa albo niekoniecznie wspierająca. Patrzmy na pozytywy i na to, co nas wspiera, a unikajmy tego, co nas dołuje. To łatwe, po prostu trzeba wczuwać się w sytuację i wiedzieć, no tak, z kim lubisz przebywać, a, a kto obniża twoje, twoje energię. No są ludzie, którzy lubią narzekać i to wtedy wiadomo, że to jest pewna forma wampirzenia. No a inni,
Tak, tak zwane wampiry energetyczne, no nie?
tego jest bardzo dużo, no bo jesteśmy systemem naczyń połączonych, to tak jak dwa akumulatory, jak ktoś jest, ma spadek energii, jest bardzo słaby, chory czy, czy przygnębiony i spotka się z kimś, kto jest silny, to natychmiast automatycznie, nieświadomie często podłącza się pod tego silniejszego i wysysa go aż do momentu, kiedy te poziomy energii się wyrównają. To jest fizyka, która też funkcjonuje w tych w światach energii.
Słuchaj, a jak nazwać to, czym się zajmujesz? Co to w ogóle jest?
No nie wiem, ja lubię takie słowo szaman. <laughs> Może taki bardziej współczesny. Kiedyś dawno temu, jeszcze jak byłem dziennikarzem, pisałem do Kuriera Polskiego, miałem taką e, weekendową rubrykę i tam występowałem jako szaman z czwartego wymiaru. Tu ludzie pukają się w czoło, mówią czwarty wymiar, co tam, co tam. No nieważne, tak to wtedy się nazywało, wtedy nam się wydawało, że ten czwarty wymiar to jest taki bardzo wysoki, no a w każdym razie wyższy od, od trzeciego. No i miałem tam swoją publikę, czytali te moje artykuły i dobrze się czułem z tym słowem szaman. No pewne rytuały, czy ja wiem, afirmacje takie szamańskie to ja wykonuję, no ale no nie wiem, można też nazwać duchownym, ale to niektórzy pytają, czy wtedy mam jakieś pokrewieństwo z tym Dawidem Duchownym z Archiwum X, tym aktorem. No więc nie mam, od razu mówię, no ale tak, że ja, wszystko jedno zresztą, jakby to nazwać.
A miałbyś jakąś taką, nie wiem, być może ulubioną swoją afirmację albo taką, którą chciałbyś się podzielić z naszymi słuchaczami, która mogłaby im pomóc?
O, o. Dobrze, dobrze, żeś mi to o tym przypomniał. Tak, jest taka afirmacja, ale też i inwokacje różne przekazuję ludziom, z którymi pracujemy nad energiami. Odkryłem niedawno i, i później źródło wzbogaciło mi taką bardzo, bardzo potężną afirmację pojednania, <clears throat> pojednania ze źródłem.
Bardzo często mamy zablokowane nasze kontakty ze źródłem, które jest w naszych sercach. No to to chociażby kody emocji mówią o tak zwanych murach chyba negatywnych emocji, które oplatają przestrzeń naszego serca, a tam jest źródełko energii, tam jest źródło prawdy i wszystkiego tego, co nam służy. Więc jeśli to mamy zablokowane, no to tej prawdy, tej energii dopływa do nas my coraz mniej. I ta afirmacja, o której mówię, czyli afirmacja pojednania ze źródłem, bardzo potężna, oczyszcza właśnie między innymi te mury, mur wewnętrzny, mur ukryty, różnie to można nazywać, każdy ma swoją nomenklaturę. Bardzo oczyszcza i przybliża nam kontakt ze źródłem, a źródło jest wszystkim, co jest. Czyli to jest ta emanacja boskości. Nie nazywam to Bogiem, dlatego że wiadomo, w różnych kościółkowych sytuacjach nazywają Bogiem zupełnie coś innego niż, no i tak dalej. W związku z tym ja nazywam to źródłem, czyli my jesteśmy emanacją źródła i to źródło, jeśli chcemy, to nam służy. Łącząc się ze źródłem, dając źródłu dostęp do naszych działań, do naszego życia, do, do prowadzenia nas, dużo szybciej oczyszczamy się i uwalniamy od wszelkiego typu traum i przykrych okoliczności.
Rozumiem, ale jakże brzmi ta afirmacja?
Ta afirmacja jest dosyć, no to jest dłuższa sprawa, musielibyśmy tutaj jeszcze poświęcić dziesięć minut. Ja to na swoich spotkaniach warsztatowych tej afirmacji uczę ludzi i sam ją stosuję i mogę dać słowo, że jest bardzo, bardzo skuteczna.
Czy chciałbyś się podzielić czymś na sam koniec z naszymi słuchaczami i powiedzieć coś od siebie, jakoś spuentować to, o czym dzisiaj rozmawiamy?
No, może taką puentą to jest, żebyśmy jednak nie czekali, aż ktoś nas zbawi, tylko sami nad sobą pracowali, bo to jest wtedy najpiękniejszy, najwspanialszy efekt. Zawsze jak ktoś coś nam przynosi, coś robi dla nas, to później najczęściej wystawia rachunek, więc o tym pomyślcie. No niestety w dzisiejszym świecie większość ludzi chciałaby mieć taką cudowną pigułkę, raz łyknie, już jest zbawiony do końca życia. Inni znowu idą ścieżką, że już są zbawieni i nic im nie potrzeba, bo rezonans Schumanna, bo Jezus czy jakieś tam inne kosmity za nich to zrobią. No ja nie będę z tymi ludźmi polemizował, bo mam inny pogląd na ten temat. Ja uważam, że trzeba samemu się oczyścić i samemu, jedynie samemu możemy wejść na, na te wysokie wibracje, które teraz nazywamy nową ziemią w erze wodnika, no bo wchodzimy już w tą erę wodnika i tam jest akces tylko dla istot, które mają dużo wyższe wibracje niż tutaj. A za nas nikt tych wibracji nie zrobi. To nawet ja, jeśli pomagam zharmonizować przepływ energii, oczyścić z jakichś blokad, czy blokad emocjonalnych, to też to jest tylko początek drogi. A później trzeba samemu pracować. Oczywiście ja daję takim ludziom narzędzia, co mają robić, tam analizujemy wspólnie, co należałoby uzdrowić, na przykład w relacjach domowych, czy partnerskich, czy w pracy, czy gdziekolwiek indziej, ale to jest początek drogi. To jest działanie na jakiś czas, a jeśli sami nie pracujemy później i, i nie uprawiamy tego ogródka, ogródka swojego, to chwasty znowu się pojawią. No nie ma siły, bo nic nie trwa wiecznie. Musimy jeść co jakiś czas, musimy sprzątać mieszkania, bo inaczej będą brudne. To samo z naszą odzieżą. Jak jej nie upierzemy, to też to niestety po jakimś czasie będzie nie do użytku.
Dokładnie, także kochani, weźcie swoje życie we własne ręce, bo jakby nie było, jesteście jedynymi kreatorami własnej rzeczywistości. Albo chcecie żyć w czyjejś rzeczywistości, w tak zwanej rzeczywistości innych ludzi, albo będziecie kreować własną i będziecie po prostu doświadczać tego, co chcecie. Tak naprawdę wszystko zależy tylko i wyłącznie od was. Moim gościem dzisiaj był Kris Rudolf. Bardzo ci dziękuję za spotkanie, za wywiad i za to, że jesteś.
Ja bardzo dziękuję za wszystko, no i pozdrawiam wszystkich.
Dziękujemy. Na razie.
Przesyłam wielkie wyrazy wdzięczności dla darczyńców. Jeśli moje programy mają dla Ciebie jakąś wartość i jesteś w stanie wesprzeć mój kanał, to proszę zrób to. Nie mam i postanowiłem, że nie będę miał wpływów z reklam, więc tylko dzięki Waszemu wsparciu mogę utrzymać się na antenie. Dziękuję, że jesteście. Kris Rudolf.